Ja ci powiem, jakie mamy ten. Bycze jaja. Suszone świerszcze.
O, gorszy.
Stuletnie jajo. Papryczki twoje ulubione.
O kur...
<laughs> Kaszanka.
O, kaszanka?
To będzie okej, nie?
To nie jest tak słabo.
Flaki. <laughs> Wasabi. Takie mega ostre.
Oj, oj, oj.
Penis głowy. <laughs> Czernina, czyli taka zupa obrzydliwa ze krwi.
Wiem, wiem.
I pyszne to jest chałwa.
A. Ostry, proszę.
Numer 10. Spoko. A i tak to jest jedno z najmniej obrzydliwych tutaj, nie? Ja się cieszę, że ja to będę jadł, nie? Błoto to jest normalnie, czaisz?
No to zjeść, nie ma czasu.
Błoto jest tu w środku, czaisz? Takie ten.
<laughs> Dobra. Ale smaczne, nie? Teraz ja, tak? To dalej znowu. Ale...
Wasabi.
To jest ostry?
No.
Co całe ma być?
No wszystko musisz jeść.
Dobra.
Ale pan nie chciał ostrego i pan wasabi trafił, pewnie drugiemu papryczki.
Kurwa, ostry. Kurwa, cóż.
Patrzę. Patrz na tego. Na jego oczy, ty.
No.
Numer 5. Nie, kurwa.
Ostry papryczki.
Ja.
Jak?
To jadłem. Ale kurwa, ja to chyba po tym do łazienka.
Nagraj go jak żyga.
Dopiero druga potrawa z sześciu.
Pierwsza. Już nie będziesz miał papryczek. Mam wodę. Co to za gacie jakiej to firmy?
To są z Pepco.
Nowa kampania Pepco.
Liczyłem. 300, 300.
Dawaj. No.
A.
Numer 3, numer 3. Czernina. Teraz na żołądek będzie super. Dawaj.
Ojej, oj. Ogólnie nie źle.
Nie, tylko nie śledź, czaisz? I niesuszone świerszcze. Te bycze jajo jest takie olbrzymie. Większe niż twoje.
No, na pewno.
Jest! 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 Kurwa, kaszanka, czaisz? Jest!
A śmierdzi.
No się śmierdzi. Lepsze to niż wszystko to, co pozostałe jest, oprócz chały. Dawaj.
A co to jest?
Flaki.
Co to jest ryba?
Nie, nie. Ogólnie flaki to jest jak wiesz, jak gówno przepływa, no to przez flaki, nie?
No, spoko jest.
Co lepsze niż czernina?
No lepsze. Mary, mary, mary. Dwa.
Jest. Bycze jaja.
To co za jaja?
Bycze.
Bycze jądro.
O. Ja wyżygał. Ja kurwa, kurwa. Pachnie jak ci.
Ale ty takie ci...
No, to
Nieźle. Bo już musiał zjeść całe.
Kurwa.
Nie wiem, czy wziąć tą, czy tą, czaisz? Ta.
A co jest?
9. Kurwa!
Świerszcze.
Świerszcze najgorzej, nie! Ja! No dobra. Nie chcę tego jeść, czaisz? No są całe.
No ale
Eee, nie chcę tego! 5, 4, 3, 2, 1. Ja nie mogę, czaisz? Nie mogę.
Ile ucieka, czasu leci, no. Smakuje się.
No. O, proszę o kawę, czaisz? Numer 1.
No chawa, no chawa chyba.
Jest! Jest! Chałpa! Jest! Mam chałupę, czaisz? A ty masz kutasa, gdzie to jest? Żyj to masz.
Smakuje.
Najlepsze jaki ssałeś?
<laughs> Tak, dobry tak.
<laughs>
Najlepsza potrawa ze wszystkich, które trafiłeś dzisiaj?
Najlepsze, serio.